Za nami trzydziesta jubileuszowa edycja Spotkań Jazzowych w Rudnikach. Jest to jedno ze sztandarowych wydarzeń w gminnym kalendarzu imprez.
Po raz pierwszy w historii tego wydarzenia e, zrobiliśmy dwudniową, dwudniowy koncert, także mm, nawiązaliśmy w jednym dniu do pierwszych edycji, czyli do tej formuły, która została zapoczątkowana przez Edwarda Wcisło, pomysłodawcę, a w tym drugim dniu, dzisiejszym galowym, jakby pokazujemy tą przemianę, jak na przestrzeni lat to wszystko się zmieniało, w jakim kierunku się rozwija i muzyka, i rozwija się nasze miejsce tutaj, Rudnickie Centrum Spotkań Muzyków Jazzowych.
My tutaj w Rudnikach jesteśmy ewenementem na skalę Polski, dlatego że jest to obszar wiejski i y, propagowanie, popularyzacja muzyki jazzowej y, jest no, dość dużym wyzwaniem i myślę, że są efekty. Są efekty, ludzie przychodzą, y, przeżywają tą muzykę, żyją tą muzyką, więc patrzymy w przyszłość bardzo optymistycznie i myślę, że będzie tylko lepiej.
Muzyka jazzowa łączy ludzi i pokolenia. Kto raz ją usłyszy, ten nie chce przestać.
Dzisiaj mamy bardzo ambitny koncert. To jest spektrum takie od e, różnych pokoleń, zestawienie różnych pokoleń, ale też różnej muzyki, trudnej muzyki, nowoczesnej, jazzowej. Więc ja podziwiam, że ludzie to, to wspaniale odbierają. Widać, dobrze wychowani, <laughs> jazzfani, biją brawa po solówkach. Jest naprawdę cudowna atmosfera i wiem, że też przyjechały tu osoby takie oficjalne bardzo, dyrektorzy szkół różnych, no słyszałam, jak ich witano ze sceny, więc naprawdę też jestem wzruszona, że siedzą do końca. Nikt nie wyszedł, nikt się nie znudził, wszyscy się świetnie bawią.
Dzisiaj koncert gwiazd, niesamowity po prostu. Jestem wzruszona, ponieważ mogę po raz kolejny y, słuchać Marka Napiórkowskiego, jednego z czołowych gitarzystów w Polsce. Jest naprawdę rewelacyjny. No i plejada gwiazd polskiego jazzu. Naprawdę świetnie. Najlepsi muzycy w Polsce tutaj grają.
W tym roku Gala Muzyki Jazzowej w Rudnikach to wyjątkowa edycja.
No zdecydowanie koncert był bardzo długi w zasadzie, bo jakieś dwie i pół godziny, ale widziałem, że ludzie jak najbardziej są zaangażowani, cały czas e, e, no, cieszą się na to, co będzie za chwilę, prawda? Bo mieliśmy też taką koncepcję e, gwiazd wchodzących na scenę, za każdym razem trochę inna konfiguracja, trochę inne utwory. E, Było to moim zdaniem mocno ciekawe po prostu, więc nic dziwnego, że ludziom się bardzo podobało. Całe szczęście.
Dwuipółgodzinny koncert stworzył niesamowitą atmosferę za sprawą muzyków, dla których ten rodzaj muzyki to sposób na wyrażenie siebie i swoich emocji.
Ja już się wychowałem w muzycznym domu i później zawsze muzyka była jakimś takim środkiem do... No na początku do robienia czegokolwiek, ale też do wyrażania siebie. Odczuwałem wielką przyjemność śpiewając dla Państwa i czułem się i zrozumiany, czułem się wysłuchany i czułem, że jest między nami energia, więc z mojej, z mojej perspektywy to jest wszystko, o czym marzę. A to, czy ktoś jest dojrzały, czy nie, to w ogóle ten temat nie jest, nie jest ważny, szczerze mówiąc. Nie? Chodzi o to, żeby łapać porozumienie. I myślę, że to się udało, zresztą widząc po reakcji tutaj publiczności i ja też to czułem, więc satysfakcja jak najbardziej.
Gościnni muzycy docenili rudnicką scenę oraz poczuli więź z publicznością. To kluczowe podczas takich koncertów.